Witajcie kochani. Witam Was po długiej, krótkiej przerwie w nagrywaniu filmików. Chciałabym Wam wszystkim serdecznie, serdecznie podziękować za wszystkie wiadomości prywatne, za wszystkie komentarze, które od Was dostałam. Były one dla mnie bardzo pomocne w tym ostatnim czasie. Dziękuję, że wiele z Was myślało o mnie w tym dość niefortunnym ostatnio dla mnie właśnie czasie. No nic, podziało się tak, jak się podziało. Wracam do Was, słuchajcie, chcę coś robić, nie chcę zatrzymać się w miejscu. Życie toczy się nadal pomimo wszystko i mam nadzieję, że słuchajcie, <laughs> może być już tylko lepiej jak dla mnie teraz, bo chyba gorzej już być nie może. Dzisiaj do Was przychodzę, moi drodzy, trochę odmieniona, jak pewnie wiele z Was zauważy. Mam nową fryzurę. Po tym wszystkim, co się stało, wyjechaliśmy do Polski, słuchajcie, na chwilę. Potrzebowaliśmy takiego właśnie troszeczkę zatrzymania się na moment. Ja potrzebowałam osobiście jakiejś odmiany. Chciałam coś zmienić strasznie i słuchajcie, padło na fryzurę. Obcięłam włosy. Dzisiaj patrząc na siebie, chciałabym jeszcze tą fryzurę odrobinę krótszą, aczkolwiek wtedy na tamten czas, kiedy to robiłam, odrobinę się bałam, jak będę wyglądać. Chociaż zawsze byłam zdania, że włosy to nie zęby i odrosną, ale takie radykalne zmiany też czasami różnie to nam wychodzą w życiu na dobre czy na złe, więc czy ta zmiana Wam się podoba, ocencie sami, kochani, dajcie mi znać w komentarzach. A dzisiaj już szybciutko przechodzę do tematu filmiku. I przychodzę do Was dzisiaj, słuchajcie, z takim oto pudełeczkiem. Część z Was już na pewno wiedzą, co to jest za pudełeczko. Dużo filmików o tym pojawiło się właśnie od dziewczyn, które mieszkają w Wielkiej Brytanii, ponieważ tam te pudełeczka są dużo bardziej popularne niż u nas tutaj w Europie, miałam powiedzieć, ale Wielka Brytania to też Europa. No nic, Tutaj u nas we Włoszech, czy w innych państwach, a w Polsce to już w ogóle dopiero one wchodzą. Ja, słuchajcie, jest to pudełeczko Glossy Box oczywiście. Ja pierwszy raz usłyszałam o tym pudełeczku u Ines 82 bodajże. Jest to dziewczyna, która mieszka w Niemczech i ona opowiadała właśnie o tym pudełeczku, że u nich kosztuje ono 10 euro, że przychodzą fajne kosmetyki. I ja też postanowiłam spróbować, zapisałam się do tego programu i dostałam moje pierwsze pudełeczko w tamtym miesiącu, w październiku. Jest to Glossy Box z października. No ale wtedy, jak wiecie sami, byłam w szpitalu i nie miałam możliwości nakręcenia tego filmiku dla Was. Dlatego robię to dzisiaj. Chciałabym Wam pokazać, jakie kosmetyki dostałam od Glossy Box. Cały program chyba nie muszę tłumaczyć, na czym polega. Jeżeli ktoś nie wie i chce wiedzieć, to dajcie mi znać w komentarzach. Ja na pewno na te komentarze czy wiadomości Wam odpiszę. I cóż, u nas we Włoszech takie pudełeczka miesięcznie kosztuje 14 euro. Jest to koszt, który oni sobie ściągają bezpośrednio z naszego konta, pierwszorazowo, tylko jednorazowo, za pierwszym razem właśnie trzeba przelać te pieniążki, a następnie już przez 12 miesięcy, bo tyle trwa ten program, oni sobie ściągają z konta te pieniążki i po czym wysyłają do nas takie właśnie pudełeczko z kosmetykami. Można w każdej chwili zrezygnować z tego programu, do niczego nas to nie zobowiązuje, że koniecznie przez 12 miesięcy musimy za to płacić i przez te 12 miesięcy będziemy te pudełeczka otrzymywać. Całość właśnie przychodzi w takim ładnym pudełeczku, bardzo eleganckim. W środku też jest to zapakowane dosyć ładnie, w taką bibułkę. Całość jest przywiązana tutaj sznureczkiem. I słuchajcie, polega to na tym, że przychodzą do nas próbki, aczkolwiek zdarzają się też kosmetyki pełnowymiarowe. Ja Wam może szybciutko pokażę, co dostałam w tym pudełku z tamtego miesiąca. Za niedługo już pewnie następne do mnie przyjdzie, więc jeżeli będziecie chcieli zobaczyć takie filmiki, jeżeli Was będą interesować, to po prostu też nakręcę je w tym miesiącu, jak tylko ono do mnie przyjdzie. W tamtym miesiącu natomiast dostałam suchy olejek z Nuxa.
I jest to próbeczka o pojemności 10 ml. Do czego służy, chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, bo było mnóstwo filmików w okresie letnim z tymi olejkami, gdzie dziewczyny go polecały, więc ja póki co jestem zadowolona, że miałam możliwość wypróbowania tego olejku. Nie zużyłam go jeszcze dużo, ponieważ dopiero praktycznie zaczęłam go używać, ale jest fajny i w okresie letnim, albo jak tylko skończy mi się ta próbeczka, to na pewno sobie będę chciała zakupić pełnowymiarowe opakowanie. Drugą rzeczą, którą dostałam, słuchajcie, to jest taki malutki, to jest chyba też próbka, zawiera 3,7 ml, taki olejek. I służy, on ma taki zwykły pędzelek jak lakier do paznokci. I do czego on służy? Do naszych skórek wokół paznokci, słuchajcie. Nie używałam go jeszcze, ponieważ mam cały czas mój poprzedni olejek, który sobie kupiłam. Dlatego też tego nie zaczynałam, nie rozpoczynałam. Chcę skończyć tamten, a dopiero wezmę się za ten i <laughs> zobaczymy, jak będzie wtedy działał, czy będzie skutkował, czy będzie nawilżał nam te skórki. Zobaczymy. Później, moi drodzy, dostałam też próbeczka, bo tu jest zaledwie 15 ml. Jest to krem nawilżający, który można stosować zarówno rano, jak i wieczorem. Ma on za zadanie nawilżyć naszą skórę. Też jeszcze nie używałam, ponieważ mam cały czas moje kremy otwarte. Dlatego zacznę go używać, jak tylko skończę swoje rzeczy, które mam porozpoczynane. Słuchajcie, następną rzeczą, która do mnie przyszła, była w takim malutkim pudełeczku i jest to nic innego jak próbka maskary. I jest to z Ni Makeup, tak się nazywa. Szczoteczka jest silikonowa, słuchajcie, taka zwykła, wielka szczota się wydaje na tak krótkim tym drążku czy patyczku, <laughs> jak to nazwać. Ale sama maskara sama w sobie jest fajna, używałam już jej kilka razy. Nie skleja nam rzęs, ładnie wydłuża, odrobinę pogrubia. <laughs> Myślę, że po prostu to jest włoski produkt.
Seriatę, no proszę, <laughs> koło mnie, nieważne. W każdym bądź razie w porządku. W porządku produkt, nic absolutnie do tego nie mam. Fakt, sama marka nie jest mi znana. Pierwszy raz używałam jakąkolwiek rzecz z tej marki. Muszę rozejrzeć się w sklepach, jak wygląda ona cenowo, czy jest dostępna. Fakt, mam teraz swoją maskarę nową z Mary Kay, z której jestem okropnie zadowolona, ale jak tylko mi się skończy, no to zobaczymy, jak to wygląda cenowo. Jeżeli jakoś w miarę rozsądnie, to być może zakupię sobie właśnie ten produkt. Kolejną rzeczą dostałam, słuchajcie, to jest taki cały zestaw. Składa się on z trzech produktów. Coś takiego. Raz, dwa i trzy. Na początku nie wiedziałam, do czego w ogóle to jest. Raczej no wiedziałam, no bo tu jest napisane hairnet, czyli do włosów. Aczkolwiek nie wiedziałam trzy rzeczy, jak tego używać, co po kolei. Ale dostałam też na szczęście taką ulotkę, w której jest wszystko, słuchajcie, wyjaśnione i wiadomo, czego po kolei używać. Są to rzeczy przeznaczone do naszych włosów, które mają za zadanie sąsiedzi, które mają za zadanie nasze włosy wzmocnić, odżywić, nadać im blask, no i ogólnie sprawić, że będą zdrowsze, tak? Pierwsze używa się tej rzeczy i nią to jest tak jakby szampon, którym po prostu myje się włosy. Następnie te włosy trzeba wysuszyć suszarką, ale nie zupełnie do sucha, żeby były suche, suche, żeby były takie jeszcze lekko wilgotne. Po czym używa się tego na końcówki, jeżeli ktoś ma włosy długie, no to nie od samej nasady, tylko po prostu tutaj na długość włosa i na końcówki. I daje się właśnie tą rzecz. Trzeba tam pomasować, pomasować. I najlepiej właśnie założyć czepek i zostawić na włosach 15-20 minut. I następnie wypłukać włosy, spłukać to wszystko i następnie właśnie nałożyć tą maseczkę, tak jakby odżywczą, i też na włosy po prostu, na długość włosów i na końcówki włosów masować delikatnie, po czym zostawić na 5 minut, wytrzesać i obficie spłukać wodą.
B6 i N5. B6 i N5, czyli ten szampon i tą maseczkę, oni zalecają używać po każdym myciu włosów, aby efekt utrzymał się na czas około 4 tygodni. Słuchajcie, teraz powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak to będzie działać na moich włosach, ponieważ tak jak widzicie, te włosy są krótkie. Boję się, czy nie za bardzo mi to włosy obciąży, żeby były jakieś one bardzo przyklapnięte. No cóż, spróbować na pewno spróbuję i zobaczymy, jak to zadziała. Zobaczymy, czy to coś zrobi moim włosom dobrego, czy też złego. Jeżeli będziecie ciekawi, jeżeli będziecie chcieli znać moją opinię, to chętnie się z Wami podzielę, jak już właśnie wypróbuję tego. Oni tutaj się chwalą, że mają wszystkie certyfikaty EcoCert właśnie Green Life, że są to rzeczy całkowicie naturalne, bez parabenów i bez SLS-ów. No nic. Wypróbuję, zobaczymy i dam Wam znać. I słuchajcie, już ostatnią rzecz, którą od nich dostałam, jest to produkt pełnowymiarowy i jest to coś takiego, krem do ciała, czyli taki balsam jakby, masło. Pachnie to przepięknie, słuchajcie. Jest to właśnie z firmy Coloniali, jest to rzecz, którą tutaj u nas można dostać we Włoszech, też tylko w takich sklepach właśnie zielarskich, z produktami naturalnymi, które nazywają się Erboristeria. Pachnie pięknie. Idealnie, słuchajcie, ja już tutaj troszkę zużyłam. Idealnie nadaje się to do masażu. Super nawilża nam skórę. Super odżywia nam tą skórę. Nie pozostawia absolutnie żadnego tłustego filmu na niej. A zapach naprawdę utrzymuje się bardzo, bardzo długo, bo jak ja wieczorem zazwyczaj tego używam po prysznicu, to jeszcze rano i tak powiedzmy do połowy kolejnego dnia ja go na swojej skórze czuję, także nie wiem, jak te rzeczy wyglądają cenowo, bo nie miałam jeszcze okazji właśnie nawet podjechania do sklepu i zobaczenia, jak to wygląda. Natomiast słuchajcie, tak jak mi się wydaje na chwilę obecną, jestem dopiero po pierwszym pudełeczku z Glossy Box.
I powiem Wam, że no dobrze, są to niektóre rzeczy, które nie są znane mi absolutnie jako marki, na przykład ten zestaw cały do włosów, czy też ta maskara. Natomiast jeżeli chodzi o to, to wiem, że to jest dobra firma. O olejek z Nuxa, fakt, to jest tylko próbka, miniaturka, aczkolwiek myślę, że cena tych wszystkich produktów na pewno przekroczyła cenę 14 euro, którą ja musiałam zapłacić za to pudełeczko. Zobaczymy teraz kolejne w tym miesiącu, które do mnie przyjdzie. Zobaczymy, jakie kosmetyki dostanę. Fajne jest to, że możemy wycofać się z tego programu w każdej chwili, że nie jesteśmy zobowiązani, jeżeli oni nam przysyłają jakieś buble, jakieś głupoty, które nam się do niczego nie przydadzą i których nie mamy nawet ochoty wypróbować. To nie jesteśmy zobligowani do tego, żeby te 14 euro każdego miesiąca przez 12 miesięcy płacić. Zobaczymy. Ja miałam w głowie pomysł, że będę po prostu miała to przez kilka miesięcy, a później zdecyduję. I tak też zrobię. Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać, miał być filmik o Glossy Box. O tym już Wam opowiedziałam. Nie pozostaje mi więc nic innego, jak pozdrowić Was serdecznie, posłać moc uścisków i całusów i do następnego razu, kochani. Pa, pa.